Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Opel Grandland X. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję Państwu silnik, jak wygląda oraz pracuje. Z bliska pokażę każdy element z zewnątrz pojazdu, zajrzymy również do bagażnika. Z bliska pokażę felgi, opony, jak to wszystko wygląda. Prezentowany samochód posiada silnik diesla o pojemności 2 litrów, mocy 177 koni. Skrzynia biegów automatyczna. Prezentowany Opel sprzedawany jest na podstawie faktury VAT 23%, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Auto pochodzi od pierwszego właściciela. Posiada również pełną dokumentację serwisową oraz historię. Grandland posiada bardzo bogate wyposażenie, ale o tym za chwilę. Teraz przejdziemy sobie do pomiaru powłoki lakierniczej. Pokrywa silnika aluminiowa, dlatego może być troszeczkę różnicy pod kątem wartości pomiaru. Prawy przedni błotnik również jest aluminiowy. Dach jest ocynkowany. Dodatkowo proszę pamiętać, że jest to wersja dwukolorowa i dach jest nakładany dodatkowo w fabryce. Jest po prostu dlatego wychodzi grubiej. Natomiast jest to wszystko oryginalne, fabryczne. Tak jak widać, tutaj wszędzie mamy w granicach 100 mikronów, na dachu w granicach 130-140. Nie są to oczywiście zbyt wysokie różnice, ale zawsze widoczne. Tutaj prawa część pojazdu, błotnik drzwi, czyli błotnik. Prawa część dachu na pewno w oryginale. Słupek B na dole w porządku, w środkowej części w porządku, próg w porządku, słupek A. Wszystko jest ok.
Wnęka tylnego błotnika u góry w porządku, próg w porządku, słupek B z lewej strony w porządku. Z prawej strony pojazdu, natomiast z lewej części słupka. Pokrywa bagażnika jest w pełni plastikowa. Tak jak wspominałem przed sekundką, ciuteńkę grubej wychodzi, a zaraz Państwu też pokażę, jak to wygląda. I tak jest oczywiście oryginalnie. Tutaj wszystko w porządku. Wracając do dachu, tutaj wszędzie listwy są aluminiowe i tak dalej. Tutaj jest też część plastikowa i to widzimy. Natomiast tutaj proszę zobaczyć, jest to zupełne odcięcie, taka delikatna warga, stąd różnice w powłoce lakierniczej. Mam na myśli w powłoce, czyli że jest po prostu grubiej. I tak jak tu się przypatrzymy, dach mamy lakierowane tutaj dotąd jest taka delikatna warga. Tak, tutaj jeszcze nie było mierzone. Tu jest oryginał. Tutaj jest oryginał. Słupek B, dół w porządku, próg w porządku. Słupek A w porządku. Tu jest wszystko ok. Z tyłu wnęka u góry w porządku. Sekundkę, źle przełożony czujniczek. Jest w porządku. I słupek B w prawej części z tyłu w porządku. Jeszcze został nam błotnik. Tutaj 170, 190. Tutaj mamy przelakierowany ten element. Tak, 250. Tutaj drzwi 170. Na pewno było cieniowana. O, tu już schodzi, ponieważ kolor jest perłowy. Technologia lakierowania mówi jasno, że musi być sąsiedni element cieniowany. Tutaj na pewno nawet podczas pomiaru widać, że nic poważnego się absolutnie nie wydarzyło.
Wartości są po prostu ponownej naprawy, 260, druga warstwa lakieru i tutaj jak się przyjrzymy i będzie widać, mamy odcięcie pewnego lakierowania. Żaden dramat, zwykła parkingówka, szkoda parkingowa, jak to można nazwać, tak więc wszystko jest ok. Proszę pamiętać, że oglądamy samochód używany. Sekundka. Niestety oszczędności i tu już mamy pręt do zamocowania maski. Wracając do samochodu, silnik pracuje równo, cicho. Jest to dwulitrowy, bardzo dobry silnik, bezawaryjny, oszczędny, a zarazem dynamiczny. Elementy montażowe typu maska, błotnik, tutaj wszystko jest w oryginale, fartuchy, jeżeli tu możecie Państwo dostrzec na kamerze, pas przedni, wszystko w porządku, nierozbierane, co oczywiście wszystko widać jak na dłoni. Tutaj jeżeli chodzi o maskę, 30 mikronów, no niestety nie ma tutaj za bardzo lakieru. Tu jeszcze mam zatarł czujnik, jest 40 mikronów. No wszystko jest tak, jak być powinno. Jeszcze lampy. Tutaj mamy lewy przód, tutaj prawy. Jak najbardziej oryginalny. Wnętrze samochodu. Strona prawa, przód od pasażera. To wszystko wygląda tak, jak być powinno. Wyposażenie między innymi kamera 360 stopni, nawigacja, Android Auto, Apple CarPlay, radio DAB internetowe, podgrzewane fotele, klimatyzacja dwustrefowa, fotele również są wentylowane, podgrzewana czołowa szyba, wiadomo, skrzynia automatyczna, asystent pasa, Wolne ręce, start, stop, martwe pole, adaptacyjny tempomat, reflektory, bilet. Tutaj jeżeli chodzi o utrzymanie, no to po prostu perfekcyjnie, zarówno takie dodatki, szczegóły jak progi, wnęki. No jest super, tak jak być po prostu powinno. Z tyłu wszystko jest w porządku, tutaj również nie ma uszkodzeń, na przykład od pasa. Z tyłu również mamy podgrzewane fotele, mamy gniazdko 230 V. Na przednim fotelu z prawym mamy jeszcze Isofixa. To jest dodatkowy plus, jeżeli mamy małe dzieci podczas przemieszczania się po mieście. Z tyłu elektryczna klapa otwierana na gest, również bagażnik bardzo ładnie utrzymany. Niestety nie ma koła, jedynie mamy zestaw naprawczy, dopinany hak, siatka oddzielająca przestrzeń ładunkową. Z możliwością po otwarciu foteli możemy ją sobie rozłożyć, abyśmy mieli bardzo dużą przestrzeń bagażową. Z tyłu lampy również LEDowe. Lewa część samochodu z tyłu, tak jak poprzednio pokazywałem, tu wszystko zachowane jest bardzo ładnie, nie poobcierane, nie porysowane, nie poniszczone. Miejsce od kierowcy. Zawsze jest najbardziej gdzieś widoczna eksploatacja, natomiast tutaj w tym przypadku samochodu to jest to wyjątkowo utrzymane. Kierownica również jest podgrzewana. Na kamerze miga, natomiast absolutnie ekran nigdzie nie miga, nic się z tym nie dzieje. Tutaj mamy ładowarkę indukcyjną.
Tak jak wspomniałem na początku, obejdziemy sobie samochód jeszcze raz dookoła. Lewy przedni błotnik, tutaj z częścią zderzaka, z tymi tutaj takimi ringami plastikowymi, wszystko ładnie utrzymane, nieuszkodzone. Lewe przednie koło, felga w bardzo ładnym stanie, nieporysowana, nieponiszczona. Układ hamulcowy, tarcza, mikroskopijny rant, klocek, tak po prostu na oko, mówię o zewnętrznej powierzchni, w porządku, około połowa procent, 50% zużycia. Natomiast takie szczegóły pozwolę sobie zostawić serwisowi w celu zweryfikowania układu hamulcowego. Opony 2023 rok, świeżutkie. To są opony Pirelli. Tu mogę wykonać pomiar bieżnika, natomiast widać, że opona jest w perfekcyjnym stanie. 5,8. Pamiętamy, że nowa ma w granicach 8, czyli jest perfekcyjnie. Tył. Po kolei wrócimy drzwi bez uszkodzeń. Dolne elementy wykończenia plastikiem również niepouszkadzane. Nie widać tutaj żadnych zagnieceń, porysowań. Lewy tylny błotnik na górze oraz na dole z tymi sierpami w porządku, nieporysowane, nieponiszczone. Felga tak samo w stanie fabrycznym. Tarcza w zasadzie bez rantu. Klocek też w granicach połowy, ale to sprawdzi i potwierdzi nam serwis. Opona. Sekundka, bo żeby nie... Około 5,2. Zawsze czujnik też posiada tolerancję błędu. Tak jak jest tutaj instrukcja, od 0,01 do 0,5. Z tyłu klapa bagażnika bez żadnych uszkodzeń. Zderzak również. Wszystko jest bardzo ładnie utrzymane. Prawa część nadwozia, zaczynając od tyłu. Błotnik, dół, góra w porządku. Sierpy perfekcyjne. Felga również zachowana w perfekcyjnym stanie. Opony analogicznie do lewej wszędzie są takie same, czyli 20. Nie, z tyłu są świeższe, bo 23.
I tu mamy w granicach 5,7. Drzwi perfekcyjnie utrzymane z tyłu, z przodu również. Prawy przedni błotnik w porządku. Koło z prawej przedniej strony. Felga perfekcyjnie, żaden rant nieuszkodzony. Tarcza analogicznie do lewej. Pomiar 5,3. Jest wszystko w porządku. Samochód prezentuje się bardzo dobrze. Zaznaczam, jest pojazdem używanym, natomiast wygląda perfekcyjnie. Sprawy szczegółowo-techniczne omówi dla Państwa serwis po decyzji na zakup. Teraz serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia.